Spotkanie przedsiębiorców z gminy Cisek to wydarzenie bez precedensu, mimo że funkcjonuje w niej ponad trzysta firm.
Państwo jesteście filarem rozwoju naszej gminy. Jest to pierwsze tego typu spotkanie w gminie Cisek, forum gospodarcze, szumnie nazwane. Stworzenie klimatu, klimatu pomiędzy jednostkami, jednostką samorządu ter- terytorialnego i przedsiębiorcami do rozwoju. Rozwiązania zaproponowane przez prelegentów, mam nadzieję, że wpłyną na rozwój naszych dużych przedsiębiorstw, które zatrudniają po kilkaset pracowników, jak i tych rodzimych firm, które od niedawna są na rynku.
Prelegenci omówili możliwości wsparcia dla osób prowadzących własny biznes.
Jako Powiatowy Urząd Pracy chcielibyśmy przedstawić pracodawcom usługi i instrumenty rynku pracy, jakimi dysponujemy i z jakich form wsparcia ze strony urzędu mogą oni skorzystać. Między innymi to są staże, refundacja stanowisk pracy, prace interwencyjne, K F S, czyli to są takie środki na podnoszenie kwalifikacji osób już zatrudnionych i pracodawców, oraz mamy też poradnictwo zawodowe w przypadku pracodawców, którzy wkraczają na nowy rynek pracy i chcieliby po prostu pozyskać od nas jakieś informacje.
Misją Urzędu Pracy jest aktywizacja osób bezrobotnych. Jest to możliwe poprzez stwarzanie korzystnych warunków pracodawcom, czyli lokalnym przedsiębiorcom. Na udogodnienia w tej kwestii liczą przede wszystkim sami zainteresowani.
Przyjechałem tutaj na to spotkanie po prostu z ciekawości, jakie tematy tutaj będą ogólnie poruszane dla przedsiębiorców, czy jakieś udogodnienia. Rolnicze spółdzielnia produkcyjna to ogólnie jest firma trochę inaczej postrzegana niż typowe y, gospodarstwa rodzinne. Może dla nich też się w końcu znajdą jakieś typowe rozwiązania, ulgi.
Powinniśmy organizować takie spotkania z tego względu, że najważniejsza jest współpraca właśnie tutaj na terenie naszym lokalnym, powiatowym i wojewódzkim. Potrzebujemy pracowników wykwalifikowanych, nawet jeśli jest niewykwalifikowany, można go przyuczyć. Przede wszystkim najważniejsza jest współpraca między urzędem, między Urzędem Pracy, Urzędem Gminy. Czujemy się wtedy też docenieni, że ktoś o nas pamięta, że nie tylko jesteśmy potrzebni, jak trzeba coś pomóc, zrobić, ale wtedy, kiedy my oczekujemy tej pomocy.
Spotkanie otworzył przedstawiciel Opolskiej Izby Gospodarczej, mówiąc o korzyściach płynących ze zrzeszania się przedsiębiorców.
Chciałbym wtajemniczyć wszystkich przedsiębiorców, żeby rozważyli ewentualnie przystąpienie do takiej organizacji, jak jest Izba. Jak na pierwszy raz może nie uda nam się przedstawić wszystkich zalet przynależności do Izby i funkcjonowania Izby, ale wolnymi kroczkami będziemy to czynić.
Informacje o darmowych szkoleniach, ulgach podatkowych czy dofinansowaniach to wiedza, jaką zdobyli lokalni biznesmeni podczas spotkania. Okazuje się, że możliwości jest wiele, trzeba tylko je poznać.